Siemowita! Czy jesteś już zmęczony tym nowym Counter-Strike'iem? Tym wszystko, co Valve ulepszył? Wszystko, co jest teraz nowe dla ciebie w Counter-Strike'u, jest okropne. Czy chcesz powspominać lub zobaczyć, jak się grało za czasów 2015? Spokojnie. Wasz naczelny gówniak polskiego YouTube'a przychodzi wam z pomocą i pokaże wam, w jaki sposób ustawić sobie betę w Counter-Strike'u. A więc jedyne, co jeszcze powiem przed przejściem do komputera, to to, że troszkę mi szumi mikrofon, tak jak teraz pewnie słychać. Więc jakby co, nie bijcie. Postaram się naprawić ten mikrofon albo kupić nowy. To już zależy ode mnie. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. A więc dobrze, jesteśmy już na moim komputerze. I pierwsze, co robimy, to wchodzimy w Steama. Ja już go mam tutaj odpalonego. Wchodzimy w biblioteka. Potem nakierowujemy na Counter-Strike'a i klikamy na niego. Klikamy teraz prawym przyciskiem myszy. Wybieramy właściwości. I tutaj pojawia nam się takie okienko. I tutaj mamy kolejne jakieś zakładki. Jesteśmy automatycznie na ogólnych, ale nas tutaj interesuje beta. Na razie interesuje nas beta. I tutaj mamy dwa miejsca. Wybierz betę, w której chcesz wziąć udział i wprowadź kod dostępu do beta, aby odblokować prywatne bety. Do tego to chyba ma tylko Valve dostęp. Więc nas interesuje to. Klikamy w to i wybieramy Demo Viewer for Pre 2013 1.9 Demos. Jak w to klikniemy, tutaj nam się pokaże zaktualizuj. I ja, jako że nie chcę tej wersji, nie chcę tego demo, ja to zatrzymam. Jednak wy tego nie zatrzymujcie. Wy tego nie zatrzymujcie, ok? Bo wy przecież chcecie tą betę. Ja jej na razie nie chcę. Więc jak już mamy tą betę tutaj, wam się zainstaluje już ta beta i będzie zielony tutaj przycisk, tak jak wcześniej. To wchodzimy wtedy jeszcze raz właściwości i tym razem zamiast beta wybieramy pliki lokalne. Teraz nas interesują pliki lokalne. I tutaj się pewnie niektórzy zapytają, dlaczego nie można po prostu kliknąć w ten zielony przycisk, jak tutaj będzie, jak mi się zainstaluje. Nie można, ponieważ wtedy wyświetli wam się taki błąd, który wam się teraz wyświetla na ekranie.
I on się wam wyświetli tylko wtedy, gdy klikniecie tutaj, w ten zielony przycisk graj. Więc ja to zrobię poprzez pliki lokalne. Więc klikamy pliki lokalne, przeglądaj i wyświetla nam się folder, który mamy Counter-Strike'a. I teraz nie ma nic prostszego niż kliknąć lewym przyciskiem myszy w Counter-Strike'a, potem prawym i kliknąć uruchom jako administrator. To jest bardzo ważne. Nie możesz tego uruchomić normalnie, musisz to uruchomić jako administrator, bo inaczej ci się wyświetli, że nie masz walidacji. Więc klikasz to i ci się będzie odpalał. Ja tego nie zrobię, bo mi się wtedy OBS i Audacity jednocześnie wyłączą. A ja wam nagrywam poradnik, a nie gameplay z tej gry, więc cóż. Wtedy musicie tylko potwierdzić, że chcecie w to zagrać jako administrator i już będziecie mogli grać w waszą wymarzoną betę, będziecie mieli wasze ulubione rękawiczki, wasze stare dźwięki do broni. I tutaj taka jedna uwaga, nie było jeszcze, za 2019 nie było jeszcze M4A4, znaczy M4A1S i USPS, nie było takich broni, więc tam nie zobaczycie ich. I też nieco inaczej mogą wyglądać niektóre rzeczy, bo to jest mimo wszystko beta. A więc dobrze, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli filmik wam się oczywiście spodobał, to zostawcie lajka w górę, koniecznie skomentujcie ten film, wbijcie też na różne socjale, linki będziecie mieli w opisie pod tym filmem. A ja tymczasem się żegnam, do zobaczenia i cześć, nara.